Uczniowie kilku kieleckich szkół ponadgimnazjalnych uczestniczą w projekcie pod hasłem Umieranie zgodne z życiem. Przedsięwzięcie objął patronatem prezydent Kielc.
Główny cel to jest przede wszystkim działania przeciwko takiej tabuizacji śmierci, oswojenia ze śmiercią, rozmawiania na temat starości, na temat umierania, odchodzenia.
Projekt realizowany jest w kilku płaszczyznach. Młodzież uczestniczy m.in. w warsztatach poświęconych tematyce starości i śmierci.
Młodzież uważa, że starość, choroba ich nie dotyczy i tutaj też trzeba podkreślić, że życie jest nierozerwalnie związane ze starością i oni muszą sobie to utożsamiać, że trzeba pomagać drugiemu człowiekowi, bo przyjdzie czas również, że oni też się zestarzeją.
Ze swoimi rówieśnikami o problemie starości, śmierci oraz kształtowaniu aktywnych postaw społecznych rozmawiają też podczas warsztatów uczniowie Ekonomika i Liceum Katolickiego, szkół organizujących projekt.
Odbiór jest różny, czasem ktoś się z tego śmieje, ale większość osób zastanawia się nad tym, bo wszyscy mamy starsze osoby, wszyscy mamy dziadków, babcie i każdy z nas się zestarzeje, kiedyś będzie stary i będzie musiał o tym mówić, będzie musiał o tym myśleć.
Każdego z nas może dotyczyć to w niedalekiej przyszłości lub też w późniejszym naszym życiu, że spotkamy się z ludźmi, którzy są na pograniczu życia i śmierci. I musimy uświadomić młodzież, jak się wtedy zachować, jak współpracować z takim człowiekiem i dać mu tą jego godność umierania, aby mógł odejść w zgodzie ze swoim życiem.
Poza warsztatami projekt zakłada także spotkania z osobami podejmującymi w mediach tematykę umierania.
Mamy w planach spotkania na przykład z panem Szymonem Hołownią, spotkania z ciekawymi ludźmi, także z ekspertami. I trzecia płaszczyzna to są warsztaty filmowe, w których przygotowujemy młodzież do pracy z kamerą, do realizacji filmu podejmującego problematykę śmierci i umierania.
Twórcy filmów, uczniowie szkół średnich, mogą wykorzystać różnego rodzaju gatunki filmowe.
Jesteśmy na razie w fazie przygotowań. Chcielibyśmy przeprowadzić zdjęcia w miejscach, które na co dzień kojarzą się ze śmiercią, na przykład dom starców. Chcielibyśmy przeprowadzić wywiad z grabarzem, z lekarzami, ludźmi, którzy na co dzień stykają się z tym tematem.
Termin składania filmów na konkurs mija 16 kwietnia. Na najlepszych czekają atrakcyjne nagrody.